Antoni Królikowski i Joanna Opozda na rozprawie rozwodowej, ale tym razem z publicznością i nową partnerką aktora u boku. Choć ich małżeństwo od dawna jest już tylko formalnością, rozwód Antka Królikowskiego i Joanny Opozdy wciąż nie został zakończony. Aktor od dłuższego czasu tworzy nową rodzinę z Izabelą Banaś, z którą ma dziecko.
Podziwiam i moją Izę, bo nie wiem, czy ktokolwiek byłby w stanie znieść tyle w pewnym momencie trudów bycia ze mną.
W czwartek przed sądem odbyła się kolejna rozprawa w głośnym procesie rozwodowym. Na miejscu pojawił się Antek w towarzystwie Izabeli, która czekała na niego na korytarzu, kiedy on wchodził na salę. Nie zabrakło też prawników i policji. Dwóch funkcjonariuszy pilnowało porządku. Reporter Pudelka, obecny na miejscu, relacjonował. Zjawili się Antek i Iza, kulturalnie się przywitali. Jest dość głośno na sali, trwa żywa dyskusja. Nie obyło się też bez małej wpadki. Aktor zapomniał dowodu osobistego, który na szczęście znalazł się w jego płaszczu. Cała rozprawa trwała ponad pięć godzin, ale sąd nie wydał jeszcze wyroku. Kolejne posiedzenie zaplanowano na siedemnastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Wtedy prawdopodobnie ma zapaść ostateczna decyzja. Joanna Opozda tym razem nie pojawiła się w sądzie. Jak ustalono, aktorka chorowała i próbowała przełożyć termin, jednak nie było to możliwe. Po wyjściu z sądu Królikowski skomentował krótko.
Nie wszystkim zależy na tym, żeby szybko zakończyć sprawę.